Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Studiujemy w dalszym ciągu list apostoła Pawła do Rzymian. Przypominamy, że cytując tekst listu korzystamy w czasie naszych audycji ze współczesnego przekładu Nowego Testamentu wydanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez Brytyjskie i Zagraniczne Towarzystwo Biblijne w Warszawie.
Apostoł Paweł naucza w początkowych rozdziałach listu do Rzymian, że prawda o sprawiedliwości Boga została nam objawiona w Ewangelii. Począwszy od trzeciego rozdziału swego listu, apostoł ukazuje ówczesnym chrześcijanom rzymskim, a także nam wszystkim, współczesnym chrześcijanom, w jaki sposób Ewangelia objawia dwa aspekty sprawiedliwości Boga. Po pierwsze, sprawiedliwość, której Bóg udziela człowiekowi, ujawnia się w osobistym przeżyciu człowieka, który zawierzył Chrystusowi. Po drugie, w dziele odkupienia człowieka została objawiona sprawiedliwość samego Boga. Przeczytajmy poruszający fragment trzeciego rozdziału listu apostoła Pawła do Rzymian. Rozpoczynamy od wiersza dwudziestego pierwszego. Teraz, niezależnie od prawa, ukazał Bóg swoją sprawiedliwość, o której zresztą świadczy samo prawo i prorocy. Jest to ta sama sprawiedliwość, którą wszyscy wierzący otrzymują przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Nie ma różnicy między ludźmi, bo wszyscy zgrzeszyli i daleko im do Bożej doskonałości, ale Bóg ze swojej łaski udziela im w darze usprawiedliwienie dzięki temu, że Chrystus odkupił ich. Bóg postanowił, żeby właśnie On przelał swoją krew na ofiarę przebłagania za tych, którzy wierzą. W ten sposób dał dowód swej sprawiedliwości i przebaczył dawniej popełnione grzechy. Bóg jest cierpliwy i okazuje sprawiedliwość w naszych czasach jako sprawiedliwy i jednocześnie usprawiedliwiający tych, którzy wierzą w Jezusa. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Znajdujemy się w sądzie. Nadchodzi rozstrzygający moment w wielkim procesie. W sali sądowej zalega śmiertelna cisza. Ogłoszony zostanie już niedługo wyrok. Wysłuchaliśmy oskarżenia skierowanego przeciw bezbożnym poganom. Widzieliśmy, jak Żydom, a więc tradycyjnie religijnym ludziom, którzy chcieliby uratować siebie osądzając innych, Odcięta została wszelka możliwość wykrętów. Pod wpływem oskarżycielskiej mowy Boga wszyscy oni, Żydzi i poganie, pobożni i bezbożni, zamilkli, stojąc winni przed Bogiem. Patrzyliśmy i słuchaliśmy tego wszystkiego nie tylko z pozycji ludzi studiujących akta jakiegoś niezwykle interesującego procesu, który miał miejsce w odległej przeszłości, nie tylko z pozycji widzów obserwujących z napięciem dramatyczną akcję rozgrywającą się na scenie. W tym procesie my sami znajdujemy się na ławie oskarżonych, a wyrok, jaki zapadnie, zadecyduje również o naszej śmierci lub życiu. Jaki będzie ten wyrok wydany przez Bożą Sprawiedliwość? Jako oskarżeni, winni zarzucanych przestępstw, możemy się spodziewać tylko jednego – wyroku śmierci. Ale nagle następuje niespodziewany zwrot. Uniewinnienie, usprawiedliwienie winnych. Drogi słuchaczu, gdybyśmy umieli usłyszeć w tym coś więcej ponad slogan, do którego zdążyliśmy już przywyknąć. Usprawiedliwienie winnych. Gdyby Bóg użyczył nam łaski pełnego zrozumienia, co rzeczywiście oznacza ten zwrot, my, zasługujący winą swoją na wieczną śmierć, otrzymujemy usprawiedliwienie od Boga. Jakim zdumieniem, wdzięcznością i radością wypełniłyby się wtedy nasze serca. Możemy być usprawiedliwieni darmo, z łaski Boga, przez odkupienie w Jezusie Chrystusie. Fakt usprawiedliwienia jest ważniejszy niż wszystkie próby wyjaśnień. Powinniśmy przyjąć wiarą, że zostaliśmy przez Boga uniewinnieni, a dopiero potem nasze serce może pytać, dlaczego Bóg tak postąpił. Są to rzeczy, jak pisze apostoł, w które sami aniołowie wejrzeć pragną. Tak pisał apostoł Piotr w swoim liście. I dla aniołów, i dla ludzi przez całą wieczność pozostaną te tajemnice niezgłębione. Jedno jest tu znamienne. Jeżeli chcemy we właściwy sposób zrozumieć Ewangelię, musimy to dobrze zapamiętać. Po pełnym krytycyzmu przedstawieniu pogan i Żydów nie nastąpi pozytywny opis chrześcijan. Nie o to bowiem chodzi, że teraz ludzie stali się lepsi i pobożniejsi, że ich moralność jest bardziej czysta i głębsza, a wyższość religii chrześcijańskiej nad innymi łatwa do udowodnienia. Absolutnie nie. Wszelkie tego rodzaju wyobrażenia o chrześcijaństwie, mimo że dla nas oczywiste, są błędne.
Gdybyśmy chcieli stosować je do siebie, musiałby się znowu pojawić jakiś Paweł, żeby nieubłaganie zdarłszy z nas maskę, tak jak zdarto ją z Żydów, ukazać całą naszą nędzę ukrytą pod pozorem pobożności. Nie o to tu chodzi. Bogu dzięki. Teraz nieodwołalnie i stanowczo powraca myśl o konieczności skierowania spojrzenia ku Bogu, o czym była już mowa na początku rozdziału. Nie nasza chrześcijańska jakość zostanie tu okazana, lecz tylko i wyłącznie sprawiedliwość Boga. Boża sprawiedliwość objawia się niezależnie od prawa, podkreśla apostoł. Chcąc tę sprawiedliwość zrozumieć, my także musimy uwolnić się od prawa. Trudno nam to przychodzi, bo nasz sposób myślenia, zwłaszcza w dziedzinie religii, zrośnięty jest mocno z prawem, a więc i całe nasze postępowanie wyrasta niejako z prawa. Dlatego Ewangelia wydaje nam się obca i zagadkowa. Boża sprawiedliwość objawia się przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie chodzi tu o każdą wiarę, o wiarę w ogóle, a więc również o ludzkie wierzenia jako takie. Groziłoby nam niebezpieczeństwo błędnego zrozumienia Ewangelii, gdybyśmy sądzili, że wiara jest osiągnięciem zadowalającym Boga i że dlatego wynagradza On nas usprawiedliwieniem. Nie, tu chodzi o zupełnie określoną wiarę. Wiarę w Jezusa Chrystusa, podkreśla apostoł. Wiara nie jest naszym dziełem. Wzbudza ją i roznieca dopiero Jezus, sprawca, a zarazem podmiot wiary. Wiara jest darem Boga. Sprawiedliwość Boża jest więc twórcza i obdarowująca. Apostoł Paweł pisze teraz, bo dopiero teraz istnieje wiara w Jezusa Chrystusa. O twórczej sprawiedliwości Bożej świadczyło już wprawdzie prawo i prorocy, a więc Stary Testament, ale apostoł stwierdza, że sam nie rozumiał poselstwa Starego Testamentu w sposób właściwy. Dopiero teraz znajduje w nim na każdym kroku potwierdzenie Ewangelii. Apostoł Paweł jest przekonany, że jego Ewangelię potwierdzają nie tylko poszczególne słowa Pisma, ale cały Stary Testament. Nie jest to dla niego sprawa drugorzędna, gdyż nie mógłby zwiastować Ewangelii Żydowi ani sam w nią wierzyć, gdyby jej treść nie mówiła o sprawiedliwości Bożej potwierdzonej przez prawo i proroków. Każdy Żyd zobaczy to dopiero wtedy, gdy z oczu jego zdjęta zostanie zasłona. O co tu naprawdę chodzi? Każdy uczciwy faryzeusz wiedział i wierzył, że Bóg, objawiając swoją sprawiedliwość w czasie ostatecznym, przyniesie ratunek i usprawiedliwienie wszystkim ludziom. Najważniejszą kwestią, jaka się wyłania, jest pytanie, Czy wszystkim? Komu ratunek ten przypadnie w udziale? Kogo Bóg usprawiedliwi? Tego, kto spełnił wystarczająco wiele uczynków zakonu, prawa, odpowiada faryzeusz. A apostoł stwierdza zdecydowanie: nie. Sprawiedliwość Boża jest dla wszystkich wierzących. I dalej apostoł Paweł podkreśla: nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Człowiek stworzony na podobieństwo Boże powinien być odbiciem również chwały Boga. To bardzo ważne stwierdzenie dla naszej samooceny. Mamy być jak gdyby odbiciem chwały Boga. Fakt, że tak mało wiemy o grzechu i tak łatwo popadamy w samozadowolenie, bierze się stąd, że stosujemy niewłaściwą miarę, oceniając siebie. Wymagamy od siebie niewiele więcej ponad mieszczańską przyzwoitość, a o jej posiadaniu jesteśmy mniej lub bardziej przekonani. Tymczasem Bóg postawił przed nami zupełnie inny cel. Nie ludzką przyzwoitość, ale Bożą chwałę. Gdybyśmy mogli ujrzeć siebie w tej postaci, w jakiej On nas zaplanował i chciał nas mieć, wtedy odkrylibyśmy z przerażeniem, jak bardzo jesteśmy brudni, zdeformowani, kalecy i zepsuci przez grzech. Wszystkim nam brak chwały Bożej. Nie ma różnicy, podkreśla apostoł. Z ludzkiego punktu widzenia istnieją oczywiście różnice duże, znaczące. Jeśli ktoś jest uczciwy, sumienny i porządny, a ktoś inny zdemoralizowany, złośliwy i bezczelny, to po ludzku rzecz, rzecz biorąc wielka różnica pomiędzy nimi. Ważne stwierdzenie Pawła, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej, dotyczy jednak wszystkich. W świetle tych słów znikają właściwie wszelkie różnice pomiędzy pobożnymi i bezbożnymi, dobrymi i złymi. Jak wobec tego Bóg może usprawiedliwić jednego człowieka? Jedno jest pewne. Upadło mniemanie i nadzieja faryzeuszy wszystkich czasów, że Bóg z wielkiego mrowia ludzkości wyodrębni i usprawiedliwi jednostki. Takich jednostek po prostu nie ma. Wszyscy bez wyjątku są w obliczu Boga zgubieni. Jeżeli usprawiedliwienie w ogóle istnieje, to obejmuje ono wszystkich bez różnicy. Wszyscy mają taką samą szansę, żeby skorzystać z Bożej łaski. I tak jest w istocie. Każdy grzesznik może być usprawiedliwiony jedynie darmo z łaski Boga, przez odkupienie w Jezusie Chrystusie. Pojawia się pytanie, w jaki sposób można całkowicie usprawiedliwić grzesznika?
Nie wystarczy tu dobroć, cierpliwość i pobłażliwość Boga, o których apostoł Paweł pisał w drugim rozdziale swego listu. Owszem, Bóg jest cierpliwy, nie wybucha natychmiast gniewem, odracza karę, czeka. Bez cierpliwości Bożej świat dawno uległby zagładzie, a ludzkość zginęłaby w ogniu gniewu Bożego. Bez cierpliwości Boga nie wstałby ani jeden słoneczny i radosny dzień nad ziemią. Ci, co nie chcą wiedzieć o Bogu, również żyją tylko dzięki Jego cierpliwości. Ze względu jednak na Bożą prawdę i sprawiedliwość, taki stan może trwać tylko przejściowo. Kiedyś musi nadejść taki czas, gdy Bóg ostatecznie rozprawi się z grzechem świata. Pobłażliwość Boga Stwórcy, Pana i Sędziego świata, nieubłaganego przeciwnika zła wobec popełnionych grzechów możliwa jest pod warunkiem, że kiedyś z Jego woli odbędzie się sąd, na którym grzech świata zostanie w całości ujawniony i ukarany. Ale oto następuje coś, czego nikt nie jest w stanie pojąć. Sąd Boży nad grzechem świata, a więc również nad twoim i moim grzechem, ogniskuje się i wyładowuje jak gdyby na Jezusie. Łaska łączy się ze sprawiedliwością Bożą poprzez odkupienie w Jezusie Chrystusie. To odkupienie jest rzeczywistym faktem w toku wydarzeń, faktem, którego głębi i wielkości nikt nigdy nie zdoła zmierzyć. Mówić o tym można tylko w obrazach. Jezus to baranek Boży, który gładzi grzechy świata, jak mówi Jan Chrzciciel. Apostoł Piotr pisze, On grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł na drzewo. A w liście do Hebrajczyków znajdujemy następny wspaniały obraz. Arcykapłan dóbr przyszłych przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu. W tych obrazach nie chodzi o teoretyczny dowód, ani tym mniej o wyjaśnienie spraw niewytłumaczalnych. Jeżeli ktoś potrzebuje jeszcze wyjaśnień i dowodów, to znaczy, że nie pojął dotychczas swojego położenia przed Bogiem i że sumienie jego ciągle śpi. Dlatego Nowy Testament wzywa: obudź się, który śpisz, a zajaśnieje ci Chrystus. Apostoł Paweł przedstawia nam obraz Bożego tronu łaski. Pisze, że nasze usprawiedliwienie dokonuje się przez odkupienie w Jezusie Chrystusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego. Ofiarę skuteczną poprzez wiarę.
Dla okazania sprawiedliwości swojej. Ze słowem prawa kojarzą się nam zawsze tylko przykazania i przepisy Boże. A przecież do prawa mojżeszowego należy też cały kult, cały obrządek ofiarny. To wszystko, co już w czasach Starego Testamentu pozwalało winnym Izraelitom znaleźć łaskę w oczach Boga. Świętem o największym znaczeniu było święto pojednania, Jom Kippur. W tym dniu arcykapłan dokonywał czynności przebłagania za lud w miejscu najświętszym, przed tronem łaski. Tronem łaski nazywano wieko skrzyni przymierza, Arki Świadectwa, miejsce, z którego żywy Bóg króluje wśród Izraela i rozmawia z Mojżeszem. Podczas wielkiego święta pojednania z tronu łaski spływały na Izrael przebaczenie i pomoc. To, co wstępnie poświadczało prawo, wypełniło się teraz w krzyżu Jezusa. Objęło wieczną chwałą cały świat. Odtąd, pisze apostoł, cała ludzkość ma dostęp do tronu łaski, od którego winowajca nie musi uciekać z przerażeniem, ale może z ufnością zbliżyć się do jego stóp. Tak, tylko krzyż Jezusa jest tronem łaski. Poza tym jednym miejscem gniew Boży z nieba objawia się, tak kiedyś jak i dzisiaj, przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi. Poza tym jednym miejscem gniew Boży ciąży na każdym z nas. Na krzyżu Jezusa grzech został potraktowany jako grzech. Otrzymał zapłatę. Należała mu się prawnie zapłata w postaci śmierci. I krew została przelana. Według pojęć biblijnych krew jest siedliskiem duszy i życia. Dlatego, gdy zostaje przelana, staje się ofiarą złożoną z życia. Jest poddaniem się wyrokowi śmierci. Gdy czysty i bezgrzeszny Jezus w dobrowolnym posłuszeństwie bierze na siebie grzech świata i pozwala, aby na mocy wyroku kary śmierci przelana została jego krew, wtedy grzech otrzymuje to, co mu się z prawa należy. Tak dowiedziona zostaje sprawiedliwość Boża. Tego dowodzi apostoł Paweł. Stwierdza, że krzyż Jezusa stoi na widoku świata dla okazania sprawiedliwości Bożej, aby On sam był sprawiedliwym. Ponieważ to się stało, otwarta została droga dla sprawiedliwości twórczej zgodnej z istotą Boga jako Stwórcy, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym, pisze apostoł. Mowa Boga nie składa się, jak nasza ludzka, z pustych słów. Czytamy wiele razy w Biblii: rzekł Bóg i tak się stało. Gdy On usprawiedliwia, nie daje pozoru sprawiedliwości, nie nadaje tytułu bez pokrycia, Nie. Usprawiedliwiając, Bóg czyni sprawiedliwym. Kogo Bóg usprawiedliwia w swojej sprawiedliwości? Paweł z całkowitą pewnością odpowiada: Jezus jest ubłaganiem za grzechy całego świata. Trzeci rozdział listu do Rzymian w żadnej mierze nie koncentruje się na jakimś uniwersalnym, niczym nieuwarunkowanym, obejmującym cały świat zbawieniu i tylko marginalnie miałby napomknąć, że byłoby nieźle, gdyby tak zbawieni ludzie zechcieli jeszcze przyjąć to szczęście w wierze, mimo że właściwie wcale o to nie chodzi. Przeciwnie, w tym rozdziale pojęciem dominującym jest wiara i o niej czytamy w trzecim rozdziale listu do Rzymian aż dziewięciokrotnie. Już we wstępie listu była mowa o sprawiedliwości Bożej, nie w związku z dziełem zbawienia, ale w odniesieniu do sprawiedliwości Bożej poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa. Podobnie na końcu rozdziału, mówiąc o usprawiedliwieniu Żydów i pogan, Paweł stwierdza, że stanie się to nie w sposób uniwersalny, niczym nieuwarunkowany, ale na podstawie wiary i poprzez wiarę. Bóg ustanowił Jezusa Chrystusa jako ofiarę przebłagalną poprzez krew Jego, skuteczną przez wiarę, pisze apostoł. Jednoznacznie i jasno brzmi więc sformułowanie, iż Boża sprawiedliwość obejmuje wszystkich wierzących i tylko wierzących. Apostoł jeszcze raz podkreśla na koniec, że Bóg zbawia tego, kto wierzy w Jezusa. Całe życie człowieka jest kształtowane wiarą w Chrystusa. Człowiek wierzący to ten, kto uświadomił sobie swoją grzeszność, swoją zgubę, przyjął Boże usprawiedliwienie i chce żyć wyłącznie z łaski Jezusa, swojego Zbawiciela i Pana.
Wiara jest jedynym niezbędnym warunkiem zbawienia. Apostoł Paweł podkreśla, człowiek dostępuje usprawiedliwienia dzięki wierze, a nie przez uczynki nakazane prawem. Ilustrację tej wielkiej prawdy dostrzec możemy w życiu Abrahama, ojca wiary. O nim mówić będziemy w czasie następnej audycji. Studiować będziemy czwarty rozdział listu do Rzymian.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.